Dzień dobry, witam serdecznie. Ja się nazywam Skiba Piotr i jestem właścicielem sklepu medycznego SKIB-MED ze Świdnika. Chciałbym dzisiaj Wam przedstawić najdroższy wózek w Polsce, Meyra Ichair Sky, który jutro będzie jechał do swojego właściciela. No, generalnie jest to wózek z funkcją pionizacji i z biomechanicznymi funkcjami, które zmieniają, e, zmieniają pozycję pacjenta. E, myślę, że jest to wózek najlepszy na rynku. Tak naprawdę e, wszystkie opcje można w tym wózku wymienić. E, elektryczna zmiana kąta siedziska, elektryczna zmiana kąta pleców, podnóżków, a co najważniejsze w tym, w tym wózku, funkcja pionizacji. Tutaj dla naszego pacjenta jest to mega ważne. E, oczywiście jeśli chodzi o pionizację, e, właściciel tego, tego cacka będzie mógł samodzielnie się spionizować. Za chwileczkę Wam pokażę, e, jak, jak ten wózek właśnie będzie mógł e, służyć do pionizacji i za chwilkę omówię konkretne opcje, które warto wymienić. Zacznijmy może od, od regulacji pleców. Jeśli chodzi o tą pozycję, tutaj jest bardzo, bardzo ważna biomechanika tych pleców. W skrócie też nie ściąga koszulki i nie ma żadnych, nie ma żadnych problemów z zetknięciem pleców z, z tą poduszką. To jest ogólnie super sprawa też do mm, dziennego odpoczynku, jak ktoś długo na wózku przybywa, prawda? Można się tak na pół leżąco zrelaksować. I tutaj będziemy przedstawiać funkcję pionizacji. Zrobię to na sucho. I jeśli chodzi o tego pacjenta, przede wszystkim tutaj był ważny wzrost. Niestety w innych wózkach z funkcją pionizacji nie udało się pacjenta spionizować z racji wzrostu. Meyra Ichair Sky jest wózkiem, który, w którym spionizuje się pacjent nawet dwumetrowy. Wózek oczywiście jest zaopatrzony w pasy, które podtrzymują pacjentów niestabilnych, które, którzy nie trzymają tułowia i torsu, żeby nie wypadli, prawda, do przodu. Jeśli chodzi o Meyra Sky, nie ma co ukrywać, on też super będzie się sprawdzał w terenie. Um, wjedziemy tak naprawdę na bardzo nierówno, nierówne drogi. Jest taka płynna pneumatyka, nie będzie, nie będzie czuć żadnych, że tak powiem, nierówności.
Poruszając się tym wózkiem <clears throat> ma się wrażenie, że się płynie, tak? Tutaj jest bardzo, bardzo przyjemna jazda. Też mamy oczywiście zagłówek, którego, który pominąłem wcześniej. W trzech płaszczyznach można ustawić pod pacjenta. Bardzo ważna rzecz w trakcie regulacji kątowej pleców, tak? Czasami u pacjentów niestabilnych ta głowa także, także jest niestabilna i tutaj wymagamy zagłówka, który, który będzie formą stabilizacji głowy. Odnośnie tapicerki jest też wyprofilowana pod pacjenta. Są także boczne peloty biodrowe, które stabilizują podczas pionizacji. Oczywiście mamy zdejmowany, zdejmowane pod na, na kolanniki. To jest bardzo prosta sprawa. Hmm, Oczywiście jak jedziemy, nie są wymagalne, ale jak, do, jak przystępujemy do pionizacji, to oczywiście musimy je założyć z racji tego, żeby, żeby były ustabilizowane kolana. Także działamy na refundacjach. Tak jak mówiłem u szalonego reportera w podcaście, staramy się zrobić tak, żeby pacjent nie dopłacał. No w tym wypadku z własnej kieszeni pacjent nie dopłacił ani złotówki. Pozostawię, pozostawię tajemnicą, skąd były pieniążki. A jeśli chodzi o refundację, warto wiedzieć, że Narodowy Fundusz Zdrowia da pięć tysięcy złotych. PFRON w ramach programu Aktywny Samorząd może dać dwadzieścia siedem i pół tysiąca złotych. No, jeśli chodzi o, o konfigurację wózka, no to tutaj, tutaj oczywiście indywidualnie podchodzimy do pacjenta. W ram-, w ramach jakichkolwiek pytań zawsze możecie się zgłosić, czy to pod numerem telefonu, który pewnie gdzieś tu się wyświetli. Można się odezwać także na maila. Często i coraz częściej wysyłacie maile z zapytaniami, z propozycjami konfiguracji, z propozycjami prezentacji modeli wózka, jakiegokolwiek wybierzecie. No i tutaj myślę, że dojedziemy przede wszystkim na terenie całej Polski, nie ma żadnego problemu. Wczoraj byłem w Gnieźnie, jutro jestem Warszawa, Płock, także jak będziecie mieli zapotrzebowanie w Gdańsku, super okolice, dojedziemy. Z tego miejsca chciałbym podziękować za chwilkę czasu poświęconego odnośnie prezentacji Meyry Ichair Sky. Bardzo się cieszę, że udała się ta przygoda odnośnie zyskiwania środków dla naszego pacjenta.
Dobra. Mamy to.